Przed nami Sieraków. Startujesz.
Startuję, już się nie mogę doczekać.
No właśnie. Będzie tam całkiem sporo triatlonistów. Pewnie klasyczny młynek na początku w wodzie, później parę historii na trasie kolarskiej. Znasz Sieraków, myślę, że dość dobrze, w sensie oczywiście trasy i tego, jak to wygląda. Jakiej rady byś udzieliła?
No, w wodzie trzeba sobie radzić.
Jakoś.
<laughs> Jakoś trzeba sobie radzić. Trzeba liczyć na łut szczęścia, że nikt nas nie kopnie, jakoś wybrniemy z sytuacji. No a na rowerze bym radziła nie podpalać się na początku, bo są dwie bądź cztery pętle, gdzie z drugiej strony trasy jest podjazd porządny, nawet trzy chyba, i pod wiatr. Także radzę na początek się nie spalić, żeby później mieć siły.
Mhm. A bieganie? Bieganie jest chyba przyjemne, nie? Jesteśmy otoczeni lasem.
W Sierakowie mi się podoba bieganie. Bardzo lubię biegać po lasach, także dla mnie idealnie.
No dobra, to bardzo Ci dziękuję. No i co? Widzimy się w Sierakowie.
Widzimy się.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Sponsorem programu była ENEA, sponsor tytularny ENEATriTour, cyklu imprez triatlonowych.